Cześć! Masz, moja droga i mój drogi, cztery strefy, jeśli chodzi o Twoje talenty, dary i kompetencje. Te strefy to strefa niekompetencji, kompetencji, doskonałości i tytułowa strefa geniuszu. W dzisiejszym wideo opowiem Ci pokrótce, czym każda z tych stref się charakteryzuje, ze szczególnym uwzględnieniem strefy geniuszu, bo ta przecież interesuje nas najbardziej. Dwa słowa o mnie. Mam na imię Agata, jestem life i business coachem, ale także przewodniczką duchową. Takie kombo. A co? <laughs> Jeśli ten temat będzie dla Ciebie interesujący, jest dla Ciebie interesujący i chcesz troszkę bardziej go poeksplorować, bardziej niż to, co ja powiem w tym kilkunastominutowym najprawdopodobniej filmie, to na mojej stronie internetowej w sklepie, zostawię link w opisie filmu, jest nagranie webinaru Jak odkryć swoją misję i w tym nagraniu dosyć szczegółowo opowiadam o tych czterech strefach, na pewno dużo bardziej szczegółowo niż opowiem tutaj dzisiaj w tym nagraniu, a także jest tam przepiękna medytacja prowadzona, która może też Cię do czegoś ważnego przybliżyć. Także jeśli ten temat Cię interesuje, to zostawiam link w opisie filmu i już przechodzę do dzisiejszego tematu. Autorem w ogóle tych pojęć, tej strefy niekompetencji, kompetencji, doskonałości i strefy geniuszu jest Gay Hendricks. On to po raz pierwszy opisał w swojej książce Wielki Skok. Ja z tym, słuchajcie, spotkałam się już ładnych kilka lat temu, ale wtedy kompletnie byłam niegotowa, żeby się w ogóle temu przyglądać, to mnie nie interesowało. Co ważne, tkwiłam bardzo mocno w swojej strefie doskonałości. I to jest taka pułapka, że my bardzo często utykamy właśnie w tej strefie doskonałości, nie idąc do strefy geniuszu, a tym samym nie osiągając takiego prawdziwego, pełnego spełnienia. Inspiracją do dzisiejszego filmu było moje wczorajsze spotkanie ze znajomym, który jest na takim rozdrożu zawodowym i w pewnym momencie naszej rozmowy ja mu właśnie zadałam pytanie, ale co jest tak naprawdę Twoją strefą geniuszu? I on się zdziwił bardzo na to pytanie. Nie bardzo potrafił tak intuicyjnie na to pytanie odpowiedzieć. Moje doświadczenie jest takie z pracy z klientami podczas sesji indywidualnych, że my jednak tak naturalnie do tej strefy doskonałości podążamy, bo to jest coś takie dla nas oczywiste. To jest takie trochę coś, co wynika z naszego CV, o tym za momencik. Ale pogrzebaliśmy, pogrzebaliśmy i doszliśmy do tego, co jest jego strefą geniuszu. Co <laughs> więcej z tej rozmowy narodziła się współpraca. Będziemy wspólnikami i będziemy... Okazało się, że nasze strefy geniuszu są w pewnym zakresie identyczne i dlatego będziemy razem pracować i będziemy razem te nasze strefy geniuszu realizować, ale nie mogę Wam jeszcze nic powiedzieć w szczegółach, bo mój nowy wspólnik by tam mnie ukatrupił. Obiecałam mu, że będziemy wspólnie komunikować te nasze nowe plany, więc niebawem pewnie wspólnie po prostu nagramy jakąś dla Was rozmowę. O, też strasznie mi to już korci.
Jak ktoś jest na moim Facebooku albo Instagramie, to już trochę wie, bo tam mały spoiler wczoraj zrobiłam. Dobra, przechodząc do tych czterech stref. Zacznijmy od dołu, czyli od tej strefy niekompetencji. Jedno zdanie. Nie umisz. To jest to, co nie umisz. Czyli ja będę, słuchajcie, oczywiście posiłkowała się przykładami z mojego życia biznesowego. Dobra, żeby tak Wam też zobrazować z mojego życia zawodowego, ogólnie szczególnie tego biznesowego z ostatnich tam 2 lat. Czyli dla mnie na przykład tym nie umiem jest, nie umiałam sobie stworzyć strony internetowej. Nie umiałam wprowadzić potem zmian na tej stronie internetowej, nadal tego nie umiem robić. Nie potrafię stworzyć takich tak zwanych landing page'y, tak? Czyli jak tworzę nowy produkt, no to mam taką stronę sprzedażową. Nie potrafię tego robić. Co więcej, nie mam ambicji, żeby tego się uczyć. Pewnie przy jakimś określonym wysiłku byłabym to w stanie zrobić, tylko po co? <laughs> I to jest taka w moim przypadku strefa, ta niekompetencji, którą ja po prostu od samego początku potrzebowałam zlecać. Tak? Czyli jak nie umiesz sobie sama czegoś w domu naprawić, sam czegoś w domu naprawić, no to bierzesz eksperta, nie? Kolejna strefa to jest strefa kompetencji, czyli umiesz, ale nie najlepiej. Czyli jest tak, że możesz to zrobić, może nawet nie jakoś tam turbo najgorzej, ale są ludzie, którzy robią to lepiej, szybciej, ładniej, wstaw dowolne. Przykład. Dla mnie to jest na przykład może. <laughs> Jest jak jest. Robienie grafik w Canvie. Czy ja mogę zrobić taką grafikę? Mogę. Czy ona jest ok? Tragedii nie ma. Czy są ludzie, którzy robią to lepiej, szybciej, mają w tym do tego więcej zdolności? Bez wątpienia. No ale tutaj już jest tak, że wiecie, no, początkująca przedsiębiorczyni, bo wciąż się za taką uważam, mimo wszystko nie mam możliwości na przykład, tak już trochę częściowo, ale tak jeszcze tak częściowo robię sama, częściowo robi to ktoś dla mnie. No bo tak jak mówię, mogę, ale są ludzie, którzy zrobią to lepiej. Inny przykład to będzie na przykład ustawianie reklam, tak? Czy umiem to zrobić sama? Tak, umiem. Nauczyłam się. Zapłaciłam komuś, żeby mnie nauczył ustawiać te reklamy. Czy lubię to robić? Hell no. Czy są inni, którzy znają się na tym bardziej? Owszem. Trzecia strefa, którą często mylimy ze strefą geniuszu, to jest nasza strefa doskonałości. I jak słuchajcie, prowadzę sesje indywidualne i przychodzą do mnie osoby, które są gdzieś tam na rozdrożu właśnie takim zawodowym, zastanawiają się, w którą stronę pójść, to jak ja pytam właśnie, no to opowiedz mi o sobie, tam co umiesz, jakie są Twoje umiejętności, jakie są Twoje talenty, dary, no to zazwyczaj klepiemy tą strefą doskonałości. To jest coś, w czym jesteś bardzo dobra i bardzo dobry. Bardzo.
Mało tego, dostajesz za to uznanie, jesteś za to ceniona, ceniony. Ale, no bo skoro jest to strefa doskonałości, a jeszcze coś jest wyżej, czyli ta właśnie tytułowa strefa geniuszu, ty nie odczuwasz tam takiego długotrwałego spełnienia. Twoja dusza nie śpiewa, gdy to robisz. Twoje serce się nie raduje, gdy to robisz. Trochę już zdradziłam, o czym jest strefa geniuszu, ale trudno, świetnie. Wiecie, o co mi chodzi? Robisz, jesteś świetna. Ludzie doceniają, szef docenia, klienci doceniają. Ale ciebie tam coś woła do czegoś innego, do czegoś jeszcze lżejszego, jeszcze radośniejszego. Pułapka polega na tym, że my często nie widzimy, że możemy zarabiać na tym, bądź zrobić zawód z tego, co jest w naszej strefie geniuszu, bo to jest często nieoczywiste. Za chwilę do tego przejdę. I teraz zobacz, ja przez blisko 20 lat zajmowałam się tematem funduszy europejskich. Piastowałam przez 14 lat kierownicze stanowiska. Zarządzałam dużymi zespołami, setkami projektów. Zarządzanie projektami, zarządzanie programami, zarządzanie dużymi zespołami, budowanie struktury, pilnowanie tego całego bałaganu. Ja jestem w tym turbo dobra, ja jestem w tym bardzo dobra. Ale czy to jest moja strefa geniuszu? Nie. Czy to jest to, czego chce moja dusza na to życie? Częściowo tak. Bo to też jest tak, że my to zazwyczaj łączymy trochę te strefy, nie? Geniuszu i doskonałości. Jak znam bardzo dużo osób, które prowadzi własne biznesy i poszły w stronę tej swojej, wiecie, misji, pasji i tak dalej, no to nadal są w jakiejś tam części swojego, powiedzmy, dnia roboczego w tej strefie doskonałości. Ba, czasami są jeszcze nawet trochę w strefie kompetencji. Tak jak ja dzisiaj. Jestem trochę w strefie geniuszu, trochę w strefie doskonałości, trochę w strefie kompetencji. W ogóle już nie jestem w strefie niekompetencji, znaczy w ogóle nigdy nie byłam, no bo jak nie umiem, to nie umiem. Coraz mniej jestem w strefie kompetencji i moją ambicją i moim założeniem jest to, żeby jak najwięcej tego zlecać, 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 zlecać i dojść w takie miejsce, gdzie będę to zlecać już całkowicie. I tutaj też przesuwać, nie? Z tej strefy właśnie doskonałości mój czas, moje zaangażowanie do strefy geniuszu. I na przykład już idąc dalej tym przykładem mojego biznesu, co by było w tej strefie doskonałości? Czyli na przykład prowadzenie sesji indywidualnych, czy prowadzenie procesów grupowych. Czy ja jestem w tym dobra? Bardzo! Wiecie, ja mam z tego satysfakcję, klienci są zadowoleni, ale to nadal nie jest moja strefa geniuszu. To nie jest nadal coś takiego, że ja to muszę robić. O, to jest też dobre, że po prostu serce mi się wyrywa.
Bo zobacz, gdy robisz coś, co jest w Twojej strefie geniuszu, to Ty zapominasz, że czas płynie. To jest tak, że Ty robisz to 3 godziny i mówisz, o kurczę, już 3 godziny minęły. To jest coś, co jest dla Ciebie lekkie, radosne, naturalne, bezwysiłkowe. To jest coś takiego, że Ty wchodzisz w ten piękny stan flow. Masz po prostu flow. To po prostu płynie. I często to jest bardzo nieoczywiste, bo idąc moim przykładem, na przykład w mojej strefie geniuszu jest gadanie do ludzi. Wszystko jedno, czy to jest online, czy to jest na żywo, czy to jest nagrywanie na YouTube'a, czy to jest spotkanie na żywo na scenie. To jest mój dar. Ja wychodzę i gadam. Po pierwsze, kocham to robić, po drugie, to mi płynie z lekkością. Ja wiecie, bardzo często dostaję pytanie, ile zajmuje Ci nagranie 15-minutowego filmu na YouTube'a? 15 minut. Bo ja włączam i nagrywam. Ja nie tnę tych filmów, ja ich nie montuję. To jest mój przepływ. Zobaczcie, jaka to jest strefa geniuszu, nie? Że to jest... Mało tego, ja nie mogę przestać tego robić. I nawet jeżeli miałam krótką przerwę, ze względu na moje procesy transformacyjne, to ja nie mogę przestać tego robić. Słuchajcie, to jest coś takiego, że po prostu moja dusza mnie nie puści. Każdy z nas ma swoją dharmę. Ja może też w ogóle nagram osobne wideo też o tej dharmie, ale też w ogóle w kontekście astrologii, bo troszkę można sobie podpatrzeć w swoim kosmogramie, z czym ta dharma jest związana. I moją jest gadanie do ludzi. Ale zobaczcie, można powiedzieć, no ale jak z tego zrobić zawód? Jak na tym zarabiać? I ja jeszcze nie umiem w pełni na tym zarabiać. Czyli jeszcze potrzebuję być w swojej strefie doskonałości, potrzebuję być troszkę jeszcze w strefie kompetencji, ale idę ze swoimi działaniami i już niebawem się dowiecie, zobaczycie. <laughs> Coraz bardziej właśnie do tej strefy geniuszu. W mojej strefie geniuszu są podróże. W sensie takim, że to jest coś, czego ja nie mogę przestać robić. Ja to kocham robić, ale też kocham organizować. Nie ma dla mnie problemu, wiecie, ja uwielbiam wyszukiwać fajne miejsca na noclegi, wiecie, tam szukać, znajdować. Jestem dobrą organizatorką, kocham być z ludźmi na żywo, no to co z tego wychodzi? Co z tego zaraz wyjdzie? Już chyba wiecie co, nie? I znowu to jest to. Ktoś powiesz, no to jest często, słuchajcie, coś takiego, że to jest nasza, często to jest nasza pasja, albo w ogóle, wiecie, nie wiemy, jak za bardzo przełożyć to na zawód. I uwaga, wcale nie potrzebujemy. Bo być może Ty nie potrzebujesz robić tego zawodowo, nie potrzebujesz na tym zarabiać pieniędzy. Może to może być cały czas, wiecie, jakby w obszarze Twojej pasji. Albo może możesz to łączyć.
I to też jest, wiecie, bardzo fajne, bo dużo osób właśnie do mnie przychodzi i robi takie, wiecie, takie kombo. Ja w zasadzie trochę też teraz jestem w takim miejscu, że mam takie kombo. Że wiecie, robią na przykład coś z tej swojej strefy doskonałości, jakoś tam na przykład, nie wiem, na zlecenie, czy gdzieś jakoś częściowo, nie na pełen etat, nie w jakimś mniejszym zakresie i jednocześnie robią coś takiego, co do czego woła dusza. To jest bardzo fajne połączenie, to jest bardzo mądre, takie, wiecie, kilka nóg finansowych. I ja w tej chwili też to robię. Ja sobie też w tej chwili buduję taki model, że mam kilka różnych właśnie nóg finansowych, różne źródła dochodu. Nie chcę się tylko od jednego uzależniać, bo ten, wiecie, prowadzenie tego solo biznesu to się okazuje, że to wcale nie taka łatwa sprawa. Ale to jest coś takiego, co ty musisz, bo się udusisz. Ja mam, słuchajcie, tak, że jak... No bo w mojej też tej strefie geniuszu jest uczenie się i uczenie innych. I to jest bardzo, słuchajcie, wynika z mojej astrologii. I ja już przebieram nogami, kiedy wreszcie Wam nagram to wideo, jak astrologia pomogła mi zrozumieć siebie. Bo to wszystko, słuchajcie, wynika z mojego kosmogramu. Wszystko, kompletnie. I w tej mojej strefie geniuszu, już wracając, bo jakieś takie wątki poboczne tu robię, jest też właśnie uczenie się i uczenie innych, czyli to learning and teaching. I ja jak, słuchajcie, się uczę, ja kocham się uczyć. Boże, ja nie mogę przestać uczyć. Ja cały czas coś zgłębiam, cały czas coś oglądam, cały czas czegoś słucham, ale ja nie robię tego, znaczy oczywiście robię to dla siebie, ale robię to też po to, żeby się potem tą wiedzą podzielić. Ja, słuchajcie, jako dziecko się non stop bawiłam w nauczycielkę. Przypadek nie sądzę. Tam siedziałam i wiecie, nie? <laughs> I wiecie, i ja już jak coś się czegoś uczę, to już mówię, Jezu, ale super, wiecie, już się tym podzielę. Coś nagram, coś napiszę. Zaczęłam pisać książkę, bo writing, pisanie też jest w mojej strefie geniuszu. Więc zaczęłam pisać, nie? Zobaczcie, to jest w mojej strefie geniuszu. Pisanie, mówienie, uczenie się, uczenie innych. I to są takie rzeczy, że może one nie są takie, wiecie, nie wynikają z mojego CV. <laughs> To nie jest to, że ja mam doświadczenie w tym. Dlatego naturalnie bym szła w te rzeczy, czego się uczyłam, wiecie, w to zarządzanie projektami, w to budowanie tych struktur, w to zarządzanie zespołami. I uwaga, to wszystko mi się bardzo przydaje cały czas i na pewno będzie mi się jeszcze przydawać, ale to nadal nie jest to, do czego moja dusza mnie woła. Przy czym zapominam w ogóle o tym, że czas płynie. Mam nadzieję, że chociaż trochę <laughs> zaprosiłam Cię do refleksji, do odkrycia tego, co jest Twoją strefą geniuszu, w ogóle do pochylenia się przez chwilę nad tym, co tą strefą geniuszu jest.
Tak jak mówiłam, webinar jak odkryć swoją misję, gdzie też dokładnie mówię o tym, o tych czterech strefach, ale oprócz tego jest naprawdę piękna medytacja prowadzona i wiem, że dziewczyny miały momenty aha podczas tej medytacji. W śmiesznej cenie poniżej stówki jest w moim sklepie internetowym. Link w opisie zostawię, więc jeśli masz ochotę, to kup. Do tej astrologii się potrzebuję zabrać, bo już strasznie, strasznie, strasznie mnie to woła. No i co? No i tyle na dzisiaj. O tym, co będę robić w ramach mojej strefy geniuszu, już niebawem z moim nowym wspólnikiem też Wam opowiem. Mega się na to jaram, mega się na to cieszę, już nie mogę się doczekać, jak się z Wami tym podzielę. I tak jak mówię, trochę zaspoilerowałam to już na Facebooku i na moim Instagramie, więc jeśli masz ochotę zobaczyć, to zapraszam na Facebooka, Instagrama, też namiary są w opisie filmu. Dziękuję Ci pięknie za dzisiaj. Mam serdeczną prośbę. Zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, nawet wiecie, jakaś tam buźka czy serduszko, bo po długiej przerwie YouTube nie chce za bardzo wyświetlać moich filmów, nawet moim osobom, które mnie obserwują. Więc odrobina wysiłku z swojej strony w postaci łapki w górę czy jakiegoś drobnego komentarza bardzo by mi pomogła. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zasubskrybuj go, proszę, jeżeli uważasz te treści za wartościowe. No i przede wszystkim zostań ze mną na kanale. Do zobaczenia kolejnym razem.